Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam szczypce marki Knipex chwytające w powierzchni bocznej, a także czołowej. Zapraszam na krótki film. Dzięki specjalnej konstrukcji szczęk i uzębienia szczypce mają możliwość chwytania od czoła oraz boku. Charakteryzują się niezawodnym chwytaniem z przodu płaskich detali dzięki systemowi trzypunktowemu, a dwustrefowa szczęka z przeciwstawnymi zębami zapewnia maksymalny chwyt przy dokręcaniu i luzowaniu śrub ze zużytymi łbami i gwintami. Szczypce chwytające mają możliwość regulacji zakresu pracy od 4 do 22 mm. Wyposażone są w przegub ślizgowy z regulacją za pomocą przycisku do precyzyjnego ustawienia ramion. Posiadają blokadę zacisku, która zmniejsza ryzyko zmiażdżenia palców. Szczypce zostały wykonane z kutej wysokogatunkowej stali elektrotechnicznej chromowanadowej, hartowane olejowo, a zęby dodatkowo hartowane indukcyjnie. Szczypce chwytające od czoła są dostępne w dwóch wersjach rękojeści. Znajdziecie je na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.